Niepotrzebnie zakładałem te buty, bo okazało się, że towaru nie trzeba spinać i nie muszę brać udziału w załadunku. Zatem ja zabieram się za śniadanko, a oni sobie tam popracują. Także trochę wolnego. Zamknę okno, bo hałasuje. Niderlandy to jest kraj, który bardzo dba o zdrowie. Mnóstwo ludzi jeździ na rowerach zamiast samochodami. Bardzo dbają tutaj o to, żeby zdrowo żyć, paląc przy tym trawę. <laughs> Legalnie. Okej.
No na szóstce jest Ciszeń. Muzeum.
No to są Concordy.
Zgadza się, widać tu 144.
I dwa Concordy.
Concorda.
Dwa są.
No, no. Znaczy no, tu 144 jest jeden, a drugi jest Concorde.
Wyglądają bardzo podobnie. Plan mój jest dzisiaj taki, żeby dojechać do Bolonii. <clears throat> Brakuje mi jakieś 10 minut. Albo to nadrobię na trasie, albo będę musiał jedną pauzę jeszcze drugą wykręcić, że pojadę ponad 9 godzin, czyli tam 9 godzin 10 minut. Bolonia jest moim planem na weekend, bo jest piątek, sobota dziś jest, wróć, sobota.
Więc tak wygląda to w tym momencie. Przy czym i Max Verstappen i Sergio Perez jechali na świeżym komplecie opon.
Jestem w Bolonii, dojechałem.
8 minut do zakończenia Q2. My wędrujemy do kokpitu Maxa Verstappena na powtórkę.
Weekend zacznę już jutro, znaczy właściwie dzisiaj, ale jutro pojadę sobie do Bolonii autobusem, bo mam przystanek obok.
To już typowy motyw dla toru w Arabii Saudyjskiej, kiedy oglądamy ten taniec na krawężnikach.
A teraz, tak jak słyszycie, jestem w Arabii Saudyjskiej.
I block me completely. I przekonaliśmy się też, w jakich okolicznościach szanse na wykręcenie dobrego wyniku stracił Esteban Ocon, wściekły zresztą.
Cały czas najbieżąsza informacja od swoich inżynierów wyścigowych, że ktoś jest
Nie przeszkadzajcie sobie, ja wracam do wyścigu.